I jeszcze drugie pytanie od redakcji TVP Info. Czy żałuje pan bliskich politycznych relacji z Władimirem Putinem?
Ja nie wybierałem się na defiladę do Moskwy. To prezydent Kaczyński zapowiadał gotowość do uczestniczenia w tego typu przedsięwzięciach. Ja nie mówiłem w telewizji w kupionym przez swoją partię spocie o politycznej miłości do braci Rosjan, tylko Jarosław Kaczyński w tej swojej słynnej deklaracji. Więc ja sobie zdaję sprawę, pod jak fatalne wrażenie na Polakach, Polkach i Polakach robi dzisiaj ta dwuznaczna polityka PiS-u, to te takie romanse polityczne z putinowskimi, proputinowskimi politykami w Europie i możecie stanąć nawet na głowie, a nie odwrócicie rzeczywistości i wszyscy widzą dokładnie, kto jaką politykę wobec Rosji i Putina prowadził i kto jaką politykę prowadzi dzisiaj. Ja mam tylko jedną informację, bo być może ta informacja do Państwa jeszcze nie dotarła, bo to jest informacja z ostatnich godzin. I to jest informacja naprawdę tak uderzająca, że... A pochodzi z Głównego Urzędu Statystycznego. Nie z moich źródeł, tylko ze źródeł rządowych. Import rosyjskich produktów do Polski wzrósł w porównaniu między styczniem a marcem o prawie 5 miliardów złotych. Polska kupiła od Rosji towarów za 12 miliardów złotych. Każdego miesiąca od momentu, kiedy wybuchła wojna, od pierwszego dnia, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, każdego dnia, każdego tygodnia, każdego miesiąca rośnie sprzedaż rosyjskich produktów do Polski. Gorąco zachęcam Państwa do oceny i analizy tych danych, które dzisiaj podał Główny Urząd Statystyczny. Ale powtórzę tylko jeszcze raz. Prawie 5 miliardów więcej Polska zapłaciła za rosyjskie produkty w marcu w porównaniu do stycznia. Te 3 miesiące kluczowe po napaści na Ukrainę.